Cześć i witajcie w odcinku troszkę nietypowym, tak jak mówiłem w poniedziałek na ogłoszeniach parafialnych. Mam troszkę rzeczy na sprzedaż, co prawda szykowałem je pod jakiś targ staroci, ale tak stwierdziłem, w sumie dzięki Flamingowi, pozdrawiam serdecznie, bo on wymyślił genialny sposób na sprzedaż tego, według mnie genialny. I co? No i też chcę zrobić to samo co on. Czy się uda, czy się nie uda, zobaczymy. Żebyśmy nie było nieporozumień w stosunku ani w jedną stronę, ani w drugą stronę. Mam kilka zasad. Zasady to oczywiście wkleję w opisie, no ale pierwsza zasada, najważniejsze, szanujemy swój czas. Ja staram się jak najbardziej pokazywać te elementy, a mam nadzieję, że wy nie będziecie sobie robić jaj. Druga rzecz. Przedmioty są używane, muszę to podkreślić, w różnym stanie. No bo akurat przy każdym elemencie, przy każdym przedmiocie będziemy pokazywać. Trzeci punkt. Osoba, która jest zainteresowana danym przedmiotem, prosiłbym o dokładne opisanie, jaki to przedmiot. Największy problem będzie chyba z tymi samochodzikami, albo po prostu nawet wklejenie zdjęcia tam print screen albo i strzałeczką, że interesuje mnie to, na przykład ten garbusik, bo tak będzie po prostu łatwiej. I dodatkowo podaję swoją cenę. Nie wiem, czy to już mówiłem, będzie utworzony nowy mail, znaczy jest utworzony właściwie nowy mail, staloweaukcje@gmail.com. Też mail będzie podany w opisie. Osoba, która jest zainteresowana danym przedmiotem, pisze: ej, cześć Mateusz, jestem zainteresowany tym garbusem, powiedzmy, że mogę dać dwie dyszki, no i wysyłkę uzgadniamy na końcu. No i tak jest najlepiej. Ja czekam na ten, albo dobra, najpierw może regulamin. Czwarty punkt. Ustalamy przesyłkę. Przesyłka może być Orlen, może być paczkomat, może być kurier Dpd, może być FedEx, może być DPD Pickup. To jest naprawdę, może być nawet pocztex, no Poczty Polskiej tak bardzo bym nie chciał. Ale to jest wszystko do ustalenia. Ja tam mam też jeszcze konto na furgonetce, więc jakieś tam powiedzmy rabaty mam na to. Na przykład Orlen paczka chyba wychodzi za 8 zł najtaniej, ale to jest wszystko do ustalenia. Piąty punkt. Przelew. Ustalamy daną kwotę z wysyłką, przelew na konto. No i ja to ślę do danej osoby i mam nadzieję, że wszyscy będą zadowoleni. Szósty punkt. Wiem, że brutalny, zwrotów brak. To są przedmioty używane. Jeszcze raz podkreślę. Wiem, że większość Was jest o tym świadoma, ale chcę to podkreślić. Oczywiście, jeśli, nie wiem, jeśli to ulegnie, nie wiem, uszkodzeniu czy wypadkowi w drodze, no to będziemy rozmawiać z firmą kurierską, jak to naprawić, ten problem. Także nie myślcie sobie, że ja to po prostu wezmę przykładowego garbuzka, wrzucę tak do pudełka i niech sobie każdy radzi. Nie, nie, nie. To, żeby to dobrze dotarło, to ja zabezpieczę jakąś tam folią, nie folią, do pudełeczka, do skreczu, żeby to nie uległo zniszczeniu. Ale po prostu nie chciałbym na zasadzie, że Wiecie co, że ja to komuś wyślę, a ktoś, kurde, a jednak nie. I zwrot. No bo to jest bez sensu. Musimy szanować swój czas. Jak teraz będą wyglądać te aukcje? Oferty proszę kierować na maila staloweaukcje@gmail.com. Na oferty czekam powiedzmy do piątku, do 24, do tego piątku. Czy przez sobotę i niedzielę wybiorę? No nie chcę obiecać, bo weekend to zazwyczaj jest weekend, ale w poniedziałek postaram się do osoby, która da, że tak powiem, najwięcej, zaoferuje najwięcej za dany przedmiot, postaram się odpisać, zaoferować jaka może być wysyłka, no i będziemy dalej po prostu rozmawiać. Prosiłbym też, wiem, że to jest troszkę utrudnienie, że na przykład, nie wiem, jakby ktoś chciał garbuska i to jest DB9? Tak, to, i tego Astona Martina, to prosiłbym, nie wiem, 2 złote, złotówka. Bo po prostu z tego względu, że ktoś będzie chciał za garbuska dać 3 złote, więc no co, mam całkować? No bez sensu. Po prostu prosiłbym właśnie o rozdzielenie. Wiem, że to utrudnienie dla Was, ale prosiłbym o rozdzielenie tego. W poniedziałek będę odpisał, też mówiłem. Przesyłki chciałbym wtedy nadać we wtorek, w środę i mam nadzieję, że w czwartek, piątek wszystko by było u Was. A jak się akcja uda, no to będą kolejne aukcje. Ja ten regulamin mój prosty tutaj wkleję, żeby nie było nieporozumień. I teraz tak, mam kilka przedmiotów. Czekajcie, mam listę. Zarówno takich bardziej pod giełdę staroci, jak i tam ciekawsze, żeby nie przedłużać. Lećmy z samochodzikami, może polecimy tak. Pierwszy jest garbusik. Jakaś firma, coś tego. Kinsmer, 1 do 24 skala. Brakuje mu kół, ale tak to się otwiera. One są przeczyszczone wszystkie te rzeczy, ale wiadomo, wymagają też lepszego czyszczenia i wtedy też ich blask będzie ładniejszy. Nie ma kierownicy z tego co pamiętam. Garbusek i tu lecimy od góry. To jest jakiś pick-up, chyba z Hot Wheelsa. Tak. Dalej Lambo. Dalej to jest chyba jakiś Hot Wheels. To jest chyba ta Toyotka czy Pajero, już w końcu nie wiem. Dalej, rząd niżej. Sorry za szybko, ale naprawdę mam dużo rzeczy. To już jakiś Hot Wheels. To chyba też Hot Wheels. A nie, to co jest z Disneya. Mercedesik. BMW.
Tutaj mamy... Co by to było? Jakaś bejca? Ciężko powiedzieć. Tutaj mamy Jeepa Grand Cherokee z wypadającym kołem. <laughs> To nie, no po prostu tak widzicie. Tu mamy jakiś GMC Yukon. Tu jest Hot Wheels. O, to ktoś pytał. To nie jest Golf, tylko to jest Scirocco. Nawet patrzcie, 2.0 TFSI. Dalej mamy Volkswagen Touareg, nie wiem, jak to się nawet czyta. Alfy chyba 159, tak. I na koniec chyba też jakiś Hot Wheels. Dobra, także tyle z samochodzików. Ja lecę po kolejne fanty. Dobra, kolejne fanty. Ten talerzyk, nawet zapomniałem, jak on się nazywa. Ten będzie raczej żeliwny do powieszenia, ale też z funkcją, że tak powiem, chyba talerzową. Średnica tak około 21 cm. Bardzo ciężki, żeliwny. Tak się prezentuje. Drugi talerzyk, ten raczej będzie aluminiowy, bo jest dość lekki. Tak się prezentuje. Z tyłu tak samo możliwość powieszenia, jak i oderwania tego i funkcja stołowa, że tak powiem. No i dodatkowo te ruskie talerzyki. Ten jest w sumie, tu jest firma, ja się nie znam po rusku. Ten jest w sumie w najgorszym stanie, bo ma obity tutaj rant. To są raczej ręcznie malowane, przynajmniej tak to wygląda. Jeden, drugi, bo tak powinno być. Trzeci, czwarty i piąty. My te talerzyki, jakby ktoś chciał, bo nie wiem, czy ktoś będzie zainteresowany, bo też muszę wiedzieć, jaki asortyment potrzebujecie. Ale na przykład, nie wiem, jest 5, to powiedzmy, że ktoś napisze, nie wiem, po 3 złote. O. I też będzie. Tak będzie chyba najłatwiej, chyba że ktoś by chciał pojedynczo, no to tak jak zaczynałem, 1, 2, 3, 4, 5. No i te żeliwne. A ja lecę dalej po następne fanty. No i dobra. Kolejne fanty. <clears throat> Może zaczniemy tak. Rowerek na jakiś alkohol z miejscem na 6 kieliszków.
Tutaj gdzieniegdzie jest ubity, jak widzicie, tutaj, tutaj, <clears throat> przepraszam. Chyba gdzieś jeszcze tutaj był ubity na dole, ale to żeby nie było wątpliwości, tam go pokażę tak. I tutaj tak samo z tej strony. O, tutaj jest jakieś ubicie. I tutaj jest jakieś ubicie. A tak to tak wygląda rowerek na alkohol. Dalej. Te dwie butelki na wino, ocet. Nie wiem, chyba raczej na wino, sądząc po tej winorośli. Tak się prezentuje. Akurat tutaj mi się wydaje, że to jest fajny stan. Dobrze, odłożymy to tutaj. Dalej jedźmy. A, miałem kiedyś na to pomysł, ale niech leci. Uchwyt na świeczki, na dwie świeczki. Tak się prezentuje. W całości. Dalej. I ostatni fant z takich rzeczy. Nie wiem, to jest stojak na gazety, na drewno. Ciężko powiedzieć. Jest dość duży. To macie rękę. Dość gruby. To jest chyba lity pręt. Dość ciężki. Liście też takie solidne. Tak się prezentuje z tej strony. Tak się prezentuje z drugiej strony. O, taki fancik. Dobra, lecę po kolejne rzeczy. Dobra, kolejne rzeczy. Już wydaje mi się, że zaczną dla Was przynajmniej być ciekawsze rzeczy. Uchwyt to było wyciągnięte z Montiga. Prawdopodobnie oryginalny, ale nie chcę nakłamać. Tak się prezentuje uchwyt do Tiga. Możemy ściągnąć, odkręcić dyszę i zobaczyć, jak tutaj wygląda. Też nie najgorzej. Zakręcimy. Oprawka dysza ceramiczna oczywiście w komplecie. Dobra, to później zakręcę. Tutaj pokrętło. Wiem, że tutaj, o, tutaj <laughs> spadło. Tutaj nie było przejścia pomiędzy, jak naciskałem przycisk, to tutaj było dalej 0. Więc prawdopodobnie trzeba będzie sprawdzić ten kabelek sygnałowy, czy coś z nim jest tak, czy nie tak. Tutaj wąż jest sprawny, nie poprzecinany, choć tutaj jest troszkę taki zmęczony od temperatury, ale wydaje mi się, że będzie ok. To jest wersja 4-metrowa, więc podejrzewam, że jest to oryginał. Co jeszcze mogę o tym powiedzieć? No, wyciągnięty z Tiga, który poszedł na złom.
Tyle. Jak ktoś będzie chciał, śmiało. Dwa imadła kowalskie, przynajmniej ja je tak nazywam kowalskie. Jedno wygląda bardziej oryginalne, to tak się szczęki schodzą. Nie wygląda, żeby to było jakoś bardzo zmęczone życiem. Tu jest tylko taki minus, że ta śruba jest taka troszkę, jak sami widzicie, no, taka. Więc albo ją trzeba wymienić, albo po prostu dokręcać, bo to się generalnie dokręca jak najbardziej. I drugi ścisk kowalski, też ładnie szczęki zachowane, też się schodzi, tylko ktoś tutaj sobie przyspawał taką konstrukcję, ale przynajmniej jest śruba ok. Także dwa takie imadełka. Dobra, to tak, a ja lecę po kolejne rzeczy. No i trzy ostatnie rzeczy, według mnie trzy najciekawsze rzeczy. Tego prostownika co prawda nie miałem sprzedawać, ale tam parę osób pisało, że chce go kupić w takim stanie jak jest, więc stwierdziłem, że ja mam to naprawiać, a wam się to przyda. O, odkręciła się śrubka, zaraz wam przykręcę. Tak się prostownik prezentuje. Prostownik ruski. Tu jest tabliczka. Tyle wam mogę powiedzieć, tyle znam ruski. Tak wygląda środek. Nie śmierdzi spalonym. Nie mierzyłem transformatora, ale raczej powinno to być ok, bo nie widać, żeby tu były jakieś ślady, nie wiem, żeby się coś Bóg wie jak utopiło, czy inne rzeczy. Tak wygląda przód. To wiadomo, jest uszkodzone. To jest chyba bezpiecznik. Tak mi się wydaje, że to może być od bezpiecznika. Tutaj brak gałki. Tak to się prezentuje. Oryginalne te klemy. No i tabliczka. Też oczywiście tabliczka. O, góra też oczywiście będzie przykręcona. Na pewno mam jedną śrubkę, jak znajdę drugą, to wkręcę też drugą. Także tak prostownik. A dalej. To jest chyba jeszcze prądnica, tak mi się wydaje. Tak, to będzie prądnica od prawdopodobnie dużego Fiata. Tutaj macie ten. Ja ją dostałem od teścia. To może też być do Poloneza, bo teść miał Poloneza. Podobno sprawna. Podobno była kupiona w razie Niemca. Na pewno troszkę leżała, tak jak widzicie. Ja ją przeczyściłem szczotką drucianą, bo była w oleju. Oryginał Made in Poland. Elmotu. Diody też tam jakieś są. Mam nadzieję, że jest sprawna, ale nie chcę nikomu obiecać. Więc stan nie wiadomo jak dla mnie. Jak łożyska?
Nie najgorzej. Nie najgorzej, więc jakby ktoś chciał, jakby ktoś potrzebował do dużego Fiata, jest. Jest i czeka, tylko tak jak mówię, nie chcę obiecać, nie chcę, żeby się ktoś rozczarował. No i chyba najciekawsza rzecz, przynajmniej dla mnie, konik do tokarki. Już wam powiem, jak wygląda ten dół. Tylko żeby może było światło lepsze, to jakoś może tak. Albo i nie. Dobra, dajcie chwilkę. Dobra, tak będzie łatwiej. Konik do tokarki, nie wiem do jakiej. Jak wygląda dół? Stopa 140 na tutaj będzie takie 92 mm. Tutaj jak tą pryzmę wam pokazać? Może tak. O, może tak wam pokażę pryzmę i ktoś sobie oceni. O, i sama pryzma ma taki wymiar. Powiedzmy takie 16,5 mm. O, takim metrem to wiecie, nie mierzenie. Rozstaw pomiędzy pryzmami około 40 mm. MK2, ważna sprawa. Nie ma to luzów. Gilza konika nie ma luzu. Blokuje się spokojnie. O, możemy dokręcić bardziej. Zablokowana, odblokowana. Jak najbardziej się wkręca. Wszystko działa. Blokada tutaj dołu też działa. Też jest w komplecie. Także taki konik. Od czego ten konik jest? Nie wiem. Może być od 25. Może być, a niekoniecznie. Może się uda, że ktoś sobie podpasuje w takim stanie, w nie najgorszym. To się udało uratować tak, że akurat przyszło. Akurat to się opłacało. Tutaj jest oczywiście regulacja, jak to, żeby to było bardziej w osi. Jeśli coś jest nieosiowe. Tutaj jest, no, o dobra, to jest może tylko taka, że tak powiem, ktoś sobie wykręcił oryginalną śrubę, wkręcił coś na imbusie z blokadą. No ale tutaj to wszystko wygląda na fabryczne. Także jeszcze jako ostatni ten konik, jeszcze wam mogę tak pokazać wymiary. To jest cała długość 200, 250, no bez rączki. Wysokość też jest ważna. Od łoża wysokość będzie takie 135 mm. Także jeszcze taki konik mam. Fajnie by było, jakby też znalazł właściciela. Jak nie znajdzie, to trudno, to kiedyś znajdzie.
Także no, troszkę tych skarbów się znalazło, nie wiem, tam chyba 13 rzeczy, czy coś takiego, nie, więcej, bo tych, no więcej rzeczy niż 13, ale mam nadzieję, że, bo też nie wiem, czy bardziej wam zależy na takich rzeczach ozdobnych, czy bardziej na takich użytkowych. Też czas pokaże. Jeśli macie chęci, proszę pisać maila. Regulamin. Zasady, które chciałbym, żeby były, będą opisane, będą zamieszczone w opisie filmu. Jeśli ktoś jest chętny, śmiało maila pisać. Ja postaram się przez weekend, proszę maila napisać do piątku do godziny 24. Ja postaram się, przez weekend nie chcę obiecać, ale w poniedziałek do tych osób, które zaoferują najwięcej, się z nimi skontaktować. Też chyba najlepiej będzie mailowo. Już tak postaram się oszacować wtedy przesyłkę, jaka by była opcja i za ile. I mam nadzieję, że to się wszystko uda i każdy będzie zadowolony, zarówno ja, jak i wy, bo to też o to chodzi, żeby ta współpraca była w dwie strony. Także no, długi ten filmik, ale no pierwszy raz chciałem wszystko dokładnie pokazać. Jeśli byłyby jakieś niedomówienia, to jeśli ktoś by był zainteresowany, bo komentarze pod tym filmem będą wyłączone, ale jeśli ktoś by był zainteresowany, na przykład, nie wiem, że chce tego konika, ale potrzebny mu wymiar, powiedzmy tutaj, no to jak najbardziej też może pisać na tego maila. Już naprawdę nie przedłużam. Życzę sobie i Wam miłej współpracy. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. A, no i najważniejsza też część. Flaming zbierał, z tego co pamiętam, na wodery. Ja wymyśliłem sobie tak, że 75% tych kwot przeznaczę na zakup domu, a 25% zrobimy to jakąś skarbonkę i będę wrzucał do skarbonki, żeby można było z czegoś budować kolejne projekty. Także tak to będzie. 75% na dom, a 25% zostanie tutaj. No może nie tutaj, ale będzie na projekty. Także żeby już naprawdę taką kropeczkę nad i pozostawić. Także tak to wygląda.